Uważaj sobie.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą.
Redania.
Niech żyje król.
Nie gap się, bo robotę urzekniesz.
Mój wujcio to jeździ z cyrkiem, bo umie połykać miecz.
Groźny znak cechu.
Oj, przepraszam. Patrzcie! Jak tatuś zobaczy, że z tobą rozmawiam. Oj, przepraszam.
Jakbyś cebulę z olejem zajadał, to byś wybladły nie był.
Witajcie, panie Wiedźminie.
Widziałem ogłoszenie, powiedzmy, że jestem zainteresowany zleceniem.
A, to pięknie, cudownie. Jestem Brean Hodge i to ja zamieściłem ogłoszenie.
Potrzebuję jak najwięcej szczegółów.
Oczywiście, oczywiście. Cóż, na skutek serii niefortunnych zdarzeń wszedłem w posiadanie połaci lasu pod Wyrąb. Tuż pod Nowigradem, z dala od traktów, ale blisko portu. Nic tylko wynająć drwali i liczyć pieniądze.
Pytałem o szczegóły związane z potworem, nie z twoimi interesami.
Ależ to się bezpośrednio wiąże. Wynająłem kilku krasnoludów, a ci twierdzili, że w lesie straszy. Myślałem, że robić im się nie chce, ale jak pewnego razu poszli do lasu, to jeden tylko wrócił. Powiada, że jakieś leśne licho ich napadło.
Porozmawiajmy o zapłacie. To ile proponujesz, to stanowczo za mało.
Tani to ty nie jesteś, ale widzę, że trochę się opamiętałeś. A może dojdziemy do porozumienia? No dobrze. Powiedzmy, że na takie pieniądze się zgadzam.
Biorę to zlecenie. Gdzie jest ten drwal, co przeżył?
Pewnie kręci się po okolicy. Ostatnio go widziałem, jak przepijał wypłatę. Powiada, że musi uczcić śmierć kompanów.
Możemy to zrobić tutaj albo w
Witaj, wędrowczy. Pierdolniesz kielicha za spokój moich zmarłych druhów. Takich kurwa sponiewierało, a ja nawet nie wiem, co to było. Nie wiem, komu wygrażać.
Rozmawiałem z niejakim Brianem Hodge'em. Opowiedział mi o śmierci twoich kamratów.
Tłumaczyliśmy kutasowi, że w lesie coś się zalęgło, ale nie chciał wierzyć.
Wynajął mnie do wytropienia leśnego potwora, który napadł na drwali.
Tak? W takim razie odszczekuję, co żem powiedział. Dobry z niego chłop, chociaż niziołek.
Co pamiętasz z tego napadu?
Wracamy ci z lasu, obładowani drewnem jak stare wałachy, a tu jak coś kurwa nie zawyje. Coś jakby basior. Bierzemy nogi za pas, ale koło odwozu się zaklinowało. Magnus Richter powiada, żebym biegł do chaty po kuszę. No to biegnę. Wracam ci ja do lasu, a tam istna kurwa jadka. Nawet nie rozpoznałem, który gdzie leży.
Dzięki, bardzo mi pomogłeś.
Zapierdol to świństwo.
Cała chmura chyba pękła.
W tym mieście nawet deszcz śmierdzi uryną.
Cała chmura chyba pękła.
Sąsiadka sprzedawała amulety, co to przed przeziębieniem chroniły.
Ruszysz w drogę? Czy z nami zostaniesz?
Najpierw zmokną, a potem się pochorują.
Więcej do tego.
Chata drwali Chotrza. Powinienem poszukać miejsca, gdzie zginęli. Głębokie kolejny. Tu musiał stać wóz drwali. Potem pojechali tą drogą, pewnie w stronę wycinki. No chodź. Tu doszło do walki. Krasnoludy i coś dużego. Jeden z krasnoludów odszedł w tę stronę. Ranny uciekał tędy. Mocno krwawi, zarysował pazurami skałę. Musiał być rozwścieczony i silny. Korzenie przygniotły krasnoluda do ziemi, tak że się udusił.
Krasnolud ma głęboką ranę na plecach. Wykrwawił się. Wszystkie ślady wskazują na Leszego. Młody osobnik pewnie niedawno pojawił się w tym lesie. Muszę znaleźć jego totem. Kruki służą leszym. Powinny być przy totemie. To nie ptaki Leszego. Fałszywy trop. A oto i totem Leszego. Jak go zniszczę, zdenerwuje się i wyjdzie z nory.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
A to pech.
Bohaterze ty mój, chodź, niech no cię wycałuję.
Dobra pogoda by przy kominku.
Cała chmura chyba pękła.
Jak mi zmoknie kubraczek, to znów rzemieniem dostanę.
Witajcie, panie Wiedźminie.
Zabiłem leszego, który napadł na drwali.
A, to wspaniale, cudownie. Co prawda będę musiał znaleźć nowych drwali, ale chętnych do pracy nie brakuje. A nie przyjdzie tu jaki nowy leszy?
Zawsze może się zdarzyć. Wtedy będziesz musiał poszukać Wiedźmina.
A, no tak, no tak. Oczywiście zapłata ci się należy, bo ja nie z takich, co to nie płacą za dobrą pracę.
Bywaj.